O co chodzi z tym zaznaczaniem gruntu? Powiedzmy, że przyjechaliśmy na łowisko i zaczynamy gruntować naszą wodę i mamy dwa metry głębokości i zaznaczamy sobie naszą głębokość na topie czy na bacie. To jest mega istotna rzecz. Zaznaczamy w tym miejscu, gdzie po prostu korpus wystaje z wody. Jest to kluczowe, żebyśmy po prostu łowili precyzyjnie. Chodzi o to, że gdy już mamy zaczepiony, wygruntowane łowisko i zaczepiony haczyk na gumce, musimy też zaznaczyć górę zestawu, mianowicie gdzie spławik wystaje z wody, ponieważ gdy zestaw się zerwie, będziemy mogli wrócić do tych ustawień, ale przykładowo mamy zanętę pracującą, trzeba będzie łowić nad dnem, zjedziemy sobie tym zestawem dziesięć centymetrów przykładowo i zaczniemy łowić nad dnem. Wejdą nam leszcze, będzie trzeba położyć przypon, będą warunki wietrzne, też będzie trzeba położyć przypon, będziemy mogli do tego wrócić. To jest bardzo istotne.